Uczta Petroniusza. Mój Petroniuszu, wyraź swoje zdanie, ogromniem ciekaw jest zdania estety, co włos na czworo dla jego wyglądu gotów podzielić, dbając o reguły. A zatem powiedz, jak w dzisiejszym czasie Rzym nasz odbierasz, jak go widzisz właśnie. Co sprzeciw budzi twojej wyobraźni, co pełna tworów zgoła doskonałych, co jest zachwytem, a co jest zgorszeniem dla oczu, które zwykły cenić piękno. Powiedz, co czynić, aby dookoła niebiańskie nam się ukazały sprawy, boskie problemy i boskie rozkosze. Odkryj swe myśli, bądźże tak łaskawy. Swej myśli geniusz wypuść w nasze progi, naznacz nas swoim arbitra widzeniem, byśmy nim mogli Twoje tropy czytać, w Rzym spoglądając. Niech jak muzyka Twoje słowa płyną miłą dla ucha nutą dziadów naszych. Co nam przystoi, a co jest niegodne. Dajże nam zgadnąć, idąc Twoim wzorem. Mój senatorze, zacne troski Twoje, co Cię zawiodły do tego myślenia. Tłusty Petroniusz swój kałdun poprawił, wmościł się w sofę i leżąc na boku sączył falerna, jak Ambrozji kielich. Chwilą milczenia dał swym gościom poznać, iż właśnie myśli, czym ma się podzielić. Potem palcami brzdęknął struny liry, dźwięk wydał jakiś obcy i fałszywy. Jęk zgoła smutny i porażający wszystkich dokoła. Zatem, mój panie, goście moi mili, myślę ja zgoła, iż o innym świecie mówić mi przyjdzie. O co wy pytacie, to tego nie ma. Wcale nie istnieje. W kraju tym właśnie, co się Rzymem mieni. Jesteśmy wszyscy, jak tu spoczywamy, zakładnikami Imperium Wielkiego, co nas stworzyło na swoje potrzeby. Role rozdało, jak w aktorskiej trupie, które my gramy, kiedy to potrzeba. Cośmy zachcieli, to nam nieba dały. Boskie zaszczyty, legionów krwi strugi, zdobycze, łaski i bezkres ojczyzny. Oto Rzym właśnie, jakim go widzicie, i sprawiać chcecie, by błyszczał purpurą. Pachniał wolnością i złotem was darzył.
Piękna jest zbroja hoplity, gdy żywy, gdy trup okrywa, w błocie utopiona, śmieciem jest wszakże, lubo łupem będzie. Z oczu wam zniknie i istnieć przestanie. I nutą fałszu zabrzmi moja lira, miast pean głosić o hoplicie, co jeno kupą kości został, a lira przecież miała sławić życie. Miast świat podbijać, pozbył własne życie, niczemu nie sprostał. Mieni się barwą, słońcem i błękitem świat dookoła pyszni się kolorem. Złudą jest wszakże, mitem. Wezuwia chmura czernią skrywa nieba, nikną błękity w szarościach i czerni. To, co tu żyło, umiera w popiołach, w kamień się zmieni. Lira poety sławiła, co nie ma. Znów fałszu nutą, nim zmilknie, zawyje. Bard też skamieniał, nie żyje. Piękno sławimy. Ludzkie ciała kształty, kute w marmurach po latach, zatęchną i śmierdzieć będą Tybru wonią, pleśnieć ze starości nim pękną. A prawzór rzeźby? Co młodym będąc pozował artyście, który piękno sławił, w wojnach, hulankach sterał własne życie, zmarszczony, chromy, ślepy starzec. A wy popatrzcie wokół, goście moi, ilu was było, ile was zostało. A złoty cielec, któremu służycie, trucizną, mieczem, sztyletem was kala. Ilu poduszka na usta włożona, aż oddech stracą pozbyła w tym grobie. Ilu banitów po imperium krańcach nigdy nie wróci na bruki tej Romy, co ich zesłała. Ile sztyletów utopionych w plecach w mrokach Zatybrza z jakiegoś wyroku lub zawiści zgoła. O tym myślicie, pytając o piękno, rajem to zowiąc? Zali o to chodzi? Jak piękno sławić, w okrucieństwie żyjąc? Kadzidło wąchać, gdy dom ściekiem śmierdzi. Życiem się cieszyć, wciąż czekając śmierci? Co w noc przychodzi, złudzeń nie zostawia, niczemu nie służy, nie bawi, nie zbawia. W metropy chcecie brnąć w poszukiwaniu? Wolna wam wola na takie wybory. To mówiąc ukłon swym gościom posyła, wychodzi.
Drzwi łaźni otwarłszy, kąpieli zażył. Balsamem natarty, woła medyka, by żyły otworzył. W zapachu kwiatów, przy smaku falerna, w czułym kochanki miłosnym uścisku, w majestat wielki, w śmierć, wciąż blednąc, dąży.